Prognozy meteorologiczne do końca nie sprawdzają się, na szczęście nasze, ale od y, ostatniego wtorku rzeczywiście bardzo mocno jako sztab zarządzania kryzysowego na terenie miasta monitorujemy sytuację. Jest całodobowy dyżur ogłoszony w Wydziale Spraw Obywatelskich Zarządzania Kryzysowego w Miejskim Centrum. Oprócz tego na bieżąco zarówno siłami Urzędu Miasta, jak też jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej działającej na terenie naszego miasta monitorujemy sytuację bezpośrednio związaną z głównymi dwoma ciekami wodnymi, które te prognozy meteorologiczne mogą dotyczyć, a więc głównie rzeki Wisła, jak też rzeki Trześniówka, jak również inne sytuacje związane z melioracją, z rowami, z przepustami, czy też innymi urządzeniami hydrotechnicznymi. Myślę, że spokojnie możemy nie obawiać się zagrożeń. Oczywiście pojawiają się pytania, ponieważ zarówno w okolicach Wrzaw, jak też w części sandomierskiej odnotowane są elementy związane z ćwiczeniami jednostek Straży Pożarnej, zarówno tych ochotniczych, jak też Państwowej Straży Pożarnej, więc pojawiają się pytania, szczególnie mieszkańców osiedli zlokalizowanych na terenie naszego miasta, dlaczego po naszej stronie nie trwają takie działania. Otóż mamy zapewnienia ze strony Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej o tym, że gdy wystąpi ewentualne zagrożenie, a więc stan wody na Wiśle wyraźnie w wyniku opadów, głównie w województwie małopolskim, się podniesie, wówczas będziemy mieli w dyspozycji specjalistyczny rękaw, którym na odcinku dziewięciu kilometrów podniesiemy obwałowania, które na wale od miejscowości Koćmierzów biegnie w kierunku centrum miasta poprzez osiedle Wielowieś czy osiedle Sielec. Więc myślę, że nie ma powodów do niepokojów. Poza tym w chwili obecnej jesteśmy po spotkaniach. W dniu wczorajszym szef Rządowego Centrum odwiedził nasze tereny zarówno w Wielowsi na Wiśle, jak też gościł w powiecie tarnobrzeskim. Dwukrotnie odwiedziła nas pani wojewoda, więc wraz z komendantem wojewódzkim generałem Kuligą, więc jesteśmy, myślę, na bieżąco monitorowani i nie ma powodów do niepokojów.